Miałam dziewiętnaście lat, a teraz to już jest dwadzieścia sześć lat, można powiedzieć, bycia we wspólnocie. A w, miałam dziewiętnaście lat i w zasadzie to, to myślę, że takie moje życie dzieli się na przed nawróceniem i po nawróceniu. Bo, bo, bo mając już dziewiętnaście lat, troszkę zdążyłam odejść od, od Boga, bo pochodziłam z takiej rodziny, można powiedzieć, no, niepraktykującej, nie? Niby, niby katolicy, ale niepraktykujący, więc chodziliśmy tam, chodziłyśmy tam z, do kościoła, w zasadzie rodzice nas zmuszali, a sami nie za bardzo chodzili, więc, więc też, też ta wiara po prostu no, no, nie miała jakiegoś takiego nie, nie, no, wzoru, że tak powiem. I dzięki w zasadzie nawróciłam się dzięki koledze, który naszej paczce, bo tam tworzyliśmy taką paczkę, imprezy i tak dalej, pojechał właśnie na jakiś tam, na, na mszę z modlitwą uzdrowienie i tam zobaczył uzdrowienie właśnie pewnej, pewnej małej dziewczynki i przysz, przyjechał nam powiedzieć, myśmy się bardzo zdziwili, nie, że, że on się tak zmienił, on był akurat trenował karate i taki, można powiedzieć, no, odnosił w tym sukcesy, taki e, paker zbudowany i mówi, e, Justyna, Bóg cię kocha, nie? No wiecie co, no wszystkiego bym się spodziewała, ale nie po takim człowieku, żeby przyszedł i, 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 i nam nagle mówię, co, co się stało. A on właśnie z kuzynem był na takim spotkaniu, gdzie, gdzie właśnie zobaczył, że Bóg działa. To, to, to jakoś strasznie było, był to wtedy dla mnie ciężki jakiś taki czas. I, no i postanowiłam, że właśnie no, no, no też chcę doświadczyć tej miłości Boga. Też e, jakoś z tą paczką wyjechaliśmy na właśnie takie rekolekcje, to jest kurs, to był kurs Filipa wtedy, e, teraz Nowe Życie się to nazywa. I tam e, oddałam swoje życie Jezusowi. Można powiedzieć, że no, od tego czasu rodzice nawet nie chcieli mnie puścić, bo nie wiedzieli, gdzie ja tam jadę, dla, nie, dla nich rekolekcje, no to nie, nie były takie, no, pojechałam bez pieniędzy, w każdym razie tam za, nawet zapłacono, to było w Gorzowie Wielkopolskim, zapłacono za mnie za te rekolekcje. Dla mnie to był taki szok wtedy, nie? Nigdy wcześniej jakoś no, nie poznałam takich ludzi, którzy, którym aż tak zależało, żebym ja została na tych rekolekcjach. Yy, yy, tam można powiedzieć, no te, te, te dwa dni, trzy yy, przepłakałam, że tak powiem, i, i, i prosiłam właśnie, żeby, żeby Jezus został Panem mojego życia, bo już nie chciałam żyć tak, jak, jak żyłam wcześniej. Pięć lat następnych to było życie właśnie we wspólnocie, bo też ten kolega mówił, nie możemy żyć bez wspólnoty. Znaleźliśmy wspólnotę w, w Bytomiu, bo stamtąd pochodzę.
Odnowę w Duchu Świętym, ale taką bardziej młodzieżową. No i tam wzrastaliśmy właśnie w wierze. Później z tego powstała też Szkoła Nowej Ewangelizacji i tam po prostu no ta moja wiara wzrastała też właśnie. Dzieliłam się tym właśnie, że, że Jezus dotknął mojego serca, że, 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 że można żyć inaczej. Później właśnie przyjechałam tutaj, tam na studiach poznałam męża i, i tutaj właśnie no, przyjechałam do Bierunia. Też oczywiście szukałam wspólnoty, bo dla mnie właśnie no wtedy te, to był priorytet, życie we wspólnocie. I, i znalazłam tą wspólnotę też Odnowy w Duchu Świętym, w której właśnie trwamy, trwam do dziś. No, była to taka troszkę inna wspólnota, bo taka troszkę starszych ludzi, ale, ale jakoś się tam odnalazłam. I tam, znaczy to było od razu po ślubie, bo przyjechałam tutaj. I zaczęło się życie takie właśnie rodzinne, małżeńskie, już nie takie młodzieżowe, no nie było już czasu na takie jeżdżenie na kursy, na przystanki Jezus i tak dalej, tam gdzie, gdzie świadczyliśmy o Jezusie, ale no wiadomo, praca, dom i wspólnota też. No, zapragnęliśmy mieć dziecko i po, po, po roku nam się udało. Byliśmy naprawdę szczęśliwi. I później, no niestety tak się jakoś podziało, że, że zachorowałam na nowotwór właśnie w tej ciąży, w pierwszej ciąży. I powiem, to była taka dla mnie pierwsza próba. No, było bardzo ciężko, ponieważ no, no, z tym nowotworem no, praktycznie musiałam tą całą ciążę przetrwać jakoś. No nie chciałam, na, na początku jeszcze no, mówią, że to może nie nowotwór, ale ja no, wiedziałam, muszę to dziecko urodzić najpierw, później się będę leczyć. No i, no i rzeczywiście tak się stało, że w ósmym miesiącu urodziłam dziecko, natomiast już mój organizm był bardzo wycieńczony i e, e, bardzo wtedy prosiłam Jezusa, jeżeli Ty, no pamiętałam też te uzdrowienia, to, że Jezus działa, jeżeli no tylko Ty możesz mnie uzdrowić, nie? Tylko i, i bardzo prosiłam wtedy przez Maryję i też moja wspólnota, moja siostra też e, po prostu mówiła, że modliła się do Maryi i prosiła ją właśnie o, e, o te łaski, o, o łaskę zdrowia, żeby mogła też wychować swoje dziecko, tak jak ona mogła wychować swoje dziecko. Nie? I e, I powiem Wam, no, był to ciężki czas wtedy, ale Jezus no, nie zostawił mnie samej, żyje, jak widzicie, już szesnaście lat ma moja córka. Można powiedzieć, chemia nie działała wtedy i ja po prostu już mówiłam ostatnie, mówiłam do Maryi, no już w tobie, w tobie ucieczka i rzeczywiście zostałam uzdrowiona przez Maryję. To znaczy leżałam w szpitalu już w bardzo ciężkim stanie, a y, wyniki moje były okropne, tylko lekarz y, przychodził mi mówić, że no jednak, jednak nic nie, nie da, nie da się zrobić. I moja wspólnota wtedy w tym czasie, to też taki cud, pojechała do Fatimy i, i modliła się też za mnie. I y, z dwunastego na trzynastego lipca, bo później sobie to uzmysłowiłam, po prostu jak już byłam taka całkiem wyczerpana, już na ziemi, prawie leżałam w tym szpitalu, usłyszałam: wstań, jesteś zdrowa. I powiem Wam te słowa, no odczytałam jakby to tak jakby w myślach, ale to były bardzo takie mocne słowa. Później jeszcze tak nie dowierzałam i to jeszcze zostało mi powtórzone: wstań, jesteś zdrowa. I no wiedziałam, że Maryja właśnie wstawiła się za mną, że, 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 że będę żyła. Od tego czasu, no, po kilku dniach w zasadzie mnie wypuszczono ze szpitala, bo wyniki były całkowicie inne. Można już było mnie później zoperować, wcześniej się nie dało, bo guz był za wielki. Później ten guz nagle zmalał. Można było y, przeprowadzić operacje, naświetlania y, i, i to jakoś tak cudownie się potoczyło też, że było to w takim okresie, gdzie miałam trzydzieści Eucharystii za siebie. Wszystko się zaczęło zmieniać. Moja mama dała, mimo że nie bardzo wierząca, yy, dała też, yy, dlatego bardzo tak mówię, ludzie w chorobie trzeba bardzo właśnie wspierać yy, modlitwą, Eucharystią, bo to jest naprawdę niesamowite, niesamowita łaska. Yy, no, później już wiedziałam, że będę zdrowa, więc, więc już ta, te leczenie i tak dalej już całkiem inaczej przeżywałam. Później jeszcze było wiele takich momentów w moim życiu, gdzie, gdzie Bóg jakoś próbował też moją wiarę i, i to wszystko było, no zapragnęliśmy mieć też następne dziecko. Dopiero nam się udało po siedmiu latach, bo to po, po chorobie też tak nie, nie bardzo szybko można było mieć, więc też urodził nam się syn i tym razem w ciąży było idealnie, natomiast po ciąży zaczęły się dziać straszne rzeczy też, bo, bo się okazało, że, że ten syn ma pękniętą jedną nerkę, więc od razu żeśmy zostali znowu w szpitalu, bo, bo też było nie wiadomo, no kiedyś jakby coś takiego się stało, no to mogło się to zakończyć śmiercią.
No ale teraz też od razu była modlitwa we wspólnocie, w zasadzie w dwóch wspólnotach moich, tej i byłej z Bytomia, i tutaj i, i, i właśnie walka o to dziecko. Sześć tygodni spędziliśmy, aż, aż dziecko troszkę urośnie i co się okazało później jakoś tak, że lekarz nawet powiedział, że no nie trzeba operować, tylko będzie to jakoś tam laparoskopowo, nie trzeba rozcinać tego dzidziusia, tylko udało się to, ta była taka zatkana w zasadzie ta nerka i ona przez to pękła. No dzisiaj mój syn ma dziewięć lat, Szymon, i, i y, można powiedzieć, tak jak mówiono, że, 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 że będzie często chorował, czy, y, czy jakoś tak, y, no ta nerka nie będzie funkcjonować, ona funkcjonuje y, całkiem dobrze, więc wiem, że to było też uzdrowienie jakoś y, y, Pana Jezusa, że, że też nas nie zostawił w tym wszystkim, nie? Później jeszcze trzecie dziecko i też, y, i powiem Wam, że, no, że tutaj nieoceniona pomoc wspólnoty też przy każdym, y, przy każdym takim, takiej trudności w moim życiu. Bo jeszcze później właśnie trzecie dziecko żeśmy zapragnęli i, i też okazało się w ciąży, że niestety, że, że tam jest taka bardzo trudna sytuacja, że łożysko jest przodujące, ale nie tylko przodujące, ale przerośnięte przez, przez przerośnięte do pęcherza moczowego. To jest jedna z najtrudniejszych operacji, jaka może być ginekologiczna, więc, więc też człowiek nie wiedział, czy, no, czy z tego po prostu wyjdzie już, już, już tam po raz drugi, można powiedzieć. No i, i rzeczywiście dzieciątko się urodziło w siódmym miesiącu, bo trzeba było jak najszybciej operować. W siódmym miesiącu dzieciątko zdrowe, też tam były wszystko podane, wszystkie jakieś tam potrzebne jemu rzeczy na płucka i tak dalej, więc tu już się cieszyłam, że dziecko jest super, natomiast ja tam miałam troszeczkę komplikacji, bo nie działały moczowody po tym, po tym całym porodzie, po, no i chodziłam z trzema w zasadzie kabelkami, bo tutaj nefrostomię i z nerek, bo trzeba było, no ale, ale też mówiłam, Panie Jezu, no Ty się tym zajmij, bo no chcę wychować jakoś te, to, te moje dzieci, jeśli już, już mi je dałeś. No i powiem Wam, y, też jakoś to wszystko, no pół roku było chodzenia z tymi kablami, znowu kolejna operacja, też bardzo skomplikowana, ale, ale, ale można powiedzieć, że też lekarz później, jak też mówiono mi, już do końca życia będę się leczyć urologicznie czy tak dalej, lekarz mi powiedział, ale przecież dziewczyno, ty masz nerki jak, no, jak nowe, nie? Więc ja mówię, no to też jest jakieś działanie, myślę, Boga, że, że to wszystko, jakoś tak wszystko się poukładało, że, No na chwałę Pana, że mogłam dawać świadectwa, że, że Bóg działa w moim życiu. Później, dwa lata temu w zasadzie, znowu dowiedziałam się o nowotworze złośliwym. W zasadzie w piątek zakończyłam leczenie, ale żyję. Powiem Wam, że tutaj już mi trochę wiary brakowało, bo, bo no, było to bardzo ciężkie, mimo że wcześniej wykryty, nowotwór piersi i tak dalej, to, to, to tutaj mówię już, Panie Jezu, już trochę za dużo, nie? Tak sobie myślałam. I widzę, że tutaj bardzo, bardzo wiele nasza ufność, no po prostu ja też no, jakoś tam w pewnym momencie, można powiedzieć, no, no jesteśmy tylko ludźmi, brakowało mi zaufania, że, że no wyjdę z tego znowu, to już jest kolejny raz, mówię, no ale Panie Jezu, Ty możesz, Ty możesz wszystko, Ty mów, no i wierzę w to, że Bóg chce dla nas zawsze dobrze, że z każdej, z każdego doświadczenia jakiegoś trudnego w naszym życiu zawsze potrafi wyprowadzić dobro, nie? Także no tak właśnie no, chcę zaświadczyć, jak ten, ten uzdrowiony dzisiaj z, z tego trądu też, że no, że, że wiele, wiele, wiele jakichś trudnych trudności doświadczamy w życiu, ale, ale że Jezus jest ponadto, że Jezus jest wielki, no i że, że mamy ludzi do, wokół siebie takich, którzy nam pomagają, nie? Że sami, powiem wam, że sam, sama bym, no nie, nie, nie wiem, jak ludzie sobie radzą z takimi chorobami sami, nie? Ale jak wiem, że jest wspólnota i że, yy, że, że modlą się za mnie i że są Eucharystie, no to, to, to wiem, że Jezus jest ze mną, nie? I to się czuje. Także dzięki, chwała Panu.
Chwała Panu.